Drodzy Państwo, którzy po wielu latach ciężkiej pracy wreszcie zasłużyliście na spokojną emeryturę, mam dla Was wiadomość, która może całkowicie zmienić Wasze marcowe, a nawet lutowe plany budżetowe. Jeśli macie 60, 65 lat lub więcej i otrzymujecie świadczenie emerytalne z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, to w ciągu najbliższych kilku tygodni może wydarzyć się coś, na co wielu z Was czekało od dawna. Rząd właśnie ogłosił przyspieszenie waloryzacji emerytur na rok 2026, a to oznacza, że część z Was może zobaczyć wyższe kwoty na swoim koncie bankowym już w lutym zamiast tradycyjnie w marcu. Tak, dobrze słyszycie. Niektórzy seniorzy mogą dostać swoje zwiększone emerytury nawet miesiąc wcześniej niż zwykle. Ale uwaga, bo nie wszyscy automatycznie skorzystają z tej przyspieszonej wypłaty. To zależy od kilku bardzo konkretnych warunków, o których zaraz Wam opowiem przy tej naszej wspólnej kawie. Trzeba wiedzieć dokładnie, kto się kwalifikuje, jakie dokumenty mogą być potrzebne i co najważniejsze, jak upewnić się, że te dodatkowe pieniądze rzeczywiście do Was trafią bez żadnych opóźnień czy nieporozumień z ZUS-em. W ciągu następnych kilku minut pokażę Wam krok po kroku wszystko, co musicie wiedzieć o tej waloryzacji, ile dokładnie możecie dostać więcej, kiedy pieniądze wpłyną na konto i jakie pułapki mogą czekać na tych, którzy nie będą uważni. Zacznijmy od samego początku, żebyście dokładnie rozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. Waloryzacja emerytur to coroczna procedura, która ma na celu dostosowanie wysokości waszych świadczeń do rosnących kosztów życia. Każdego roku ceny w sklepach rosną, rachunki za prąd, gaz i wodę stają się coraz wyższe, a koszty leków i opieki zdrowotnej potrafią naprawdę uszczuplić domowy budżet. Gdyby nie waloryzacja, wasza emerytura z roku na rok traciłaby na wartości i wystarczałaby na coraz mniej rzeczy. Dlatego państwo co roku oblicza, o ile procent wzrosły ceny i płace w całej Polsce, a następnie podwyższa emerytury o odpowiedni wskaźnik. Zwykle ta podwyżka wchodzi w życie 1 marca i emerytury za marzec, które wpływają na konta w kwietniu, są już wyższe. Ale w tym roku, roku 2026, sytuacja jest wyjątkowa, ponieważ rząd zdecydował się na przyspieszenie tego procesu dla wybranych grup emerytów. To właśnie dlatego niektórzy z Was mogą otrzymać zwiększone świadczenie już w lutym, a konkretnie wypłatę lutową, która normalnie trafia na konta pod koniec lutego lub na początku marca, w zależności od Waszego terminu płatności. Teraz pewnie zastanawiacie się, kto dokładnie może liczyć na te wcześniejsze pieniądze. To bardzo ważne pytanie, bo nie każdy emeryt automatycznie dostanie podwyższone świadczenie już w lutym.
Według najnowszych informacji z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej oraz komunikatów ZUS-u, przyspieszona waloryzacja dotyczy przede wszystkim tych seniorów, których emerytury zostały przyznane lub przeliczone w ostatnich miesiącach ubiegłego roku, czyli w okresie od października do grudnia 2025 roku. Dlaczego akurat ci emeryci? Ponieważ ich świadczenia były obliczane według starych stawek, jeszcze przed ogłoszeniem nowego wskaźnika waloryzacji na rok 2026. Byłoby niesprawiedliwe, gdyby musieli czekać aż do marca na dostosowanie swojej emerytury do aktualnych realiów ekonomicznych, skoro nowo przechodzący na emeryturę w styczniu czy lutym 2026 od razu otrzymują świadczenia obliczone według nowych, wyższych parametrów. Dlatego ZUS postanowił przyspieszyć wypłatę podwyższonych emerytur właśnie dla tej grupy, aby wyrównać te różnice i zapewnić wszystkim równe traktowanie. Oprócz świeżo upieczonych emerytów, do grona osób mogących otrzymać przyspieszoną waloryzację należą także ci, którzy w ostatnich miesiącach minionego roku zmienili rodzaj swojego świadczenia. Na przykład, jeśli wcześniej otrzymywaliście rentę z tytułu niezdolności do pracy, a następnie w październiku, listopadzie lub grudniu 2025 roku przeszliście na emeryturę, bo ukończyliście odpowiedni wiek emerytalny, to również możecie znaleźć się w grupie uprawnionych do wcześniejszej podwyżki. To samo dotyczy osób, które miały przerwę w pobieraniu świadczeń i ponownie je uruchomiły pod koniec ubiegłego roku. ZUS bardzo dokładnie analizuje każdy przypadek, więc jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy akurat wy się kwalifikujecie, najlepiej zadzwońcie na infolinię ZUS pod numer 22 560 16 00 lub odwiedźcie swoją lokalną placówkę. Pracownicy są przeszkoleni i potrafią sprawdzić w systemie, czy wasza sytuacja pozwala na otrzymanie przyspieszonych środków. Przejdźmy teraz do konkretów finansowych, bo wiem, że to Was najbardziej interesuje. Ile dokładnie więcej możecie dostać dzięki tej waloryzacji? Wskaźnik waloryzacji na rok 2026 został ustalony na poziomie 5%. Dla niektórych to może brzmieć jak niewiele, ale kiedy przeliczymy to na konkretne złotówki, różnica robi się naprawdę odczuwalna, szczególnie przy stałych wydatkach budżetu domowego. Jeśli na przykład obecnie otrzymujecie emeryturę w wysokości 2000 zł brutto miesięcznie, to po waloryzacji wasza emerytura wzrośnie o 100 zł, co da wam 2100 zł brutto. Dla kogoś, kto ma emeryturę na poziomie 3000 zł, podwyżka wyniesie 150 zł miesięcznie, co oznacza 3150 zł.
A jeśli wasza emerytura to obecnie 4000 zł, po waloryzacji otrzymacie 4200 zł, czyli 200 zł więcej każdego miesiąca. Ważne jest, żebyście pamiętali, że te kwoty, które właśnie wymieniłem, to kwoty brutto, czyli przed potrąceniem składki zdrowotnej i ewentualnego podatku dochodowego. Niestety, od waszej emerytury ZUS potrąca składkę na ubezpieczenie zdrowotne, która od niedawna wynosi 9% podstawy wymiaru. Co to oznacza w praktyce? Jeśli wasza emerytura po waloryzacji wzrośnie do 2100 zł brutto, to składka zdrowotna wyniesie około 189 zł. Dodatkowo, jeśli wasza emerytura przekracza pewien próg, który w 2026 roku wynosi około 3500 zł brutto dla samotnego emeryta, będziecie musieli zapłacić również zaliczkę na podatek dochodowy. Próg ten może się różnić w zależności od tego, czy macie inne źródła dochodu czy ulgi podatkowe, dlatego zawsze warto to dokładnie sprawdzić. Ale nie martwcie się zbytnio tymi potrąceniami, bo nawet po odliczeniu wszystkich składek i podatków, kwota netto, która wpłynie na wasze konto, będzie wyższa niż przed waloryzacją. Teraz najważniejsze pytanie praktyczne. Kiedy dokładnie te pieniądze trafią na wasze konta? Tutaj trzeba uważać, bo terminy wypłat emerytur z ZUS nie są jednakowe dla wszystkich. ZUS wypłaca emerytury w różnych terminach w ciągu miesiąca, w zależności od tego, jaki dzień wypłaty został Wam przypisany przy przyznawaniu świadczenia. Większość emerytów otrzymuje swoje pieniądze pomiędzy pierwszym a 10. dniem miesiąca, ale są też tacy, którzy dostają wypłaty między 5 a 15, a jeszcze inni między 10 a 20. Jeśli macie dzień wypłaty przypadający na początek miesiąca, czyli gdzieś między 1 a 5 marca, to przyspieszona waloryzacja oznacza, że podwyższoną kwotę możecie zobaczyć już pod koniec lutego przy wypłacie za luty. Dla większości jednak zwiększona emerytura pojawi się najpóźniej na początku marca, przy regularnej wypłacie marcowego świadczenia. Żebyście dokładnie wiedzieli, kiedy spodziewać się swoich pieniędzy, najlepiej sprawdźcie dokładny termin wypłaty w swoim profilu na platformie usług elektronicznych ZUS, do której możecie się zalogować przez internet. Jeśli nie macie dostępu do komputera lub nie czujecie się pewnie w korzystaniu z systemu online, możecie zadzwonić na infolinię ZUS lub po prostu sprawdzić swoje ostatnie przelewy na koncie bankowym. Emerytura zawsze wpływa mniej więcej w tym samym okresie miesiąca, Ważne, żebyście wiedzieli, że jeśli wasza emerytura zwykle wpływa 5 marca, to w tym roku możecie spodziewać się jej już 5 marca, ale z wyższą kwotą dzięki waloryzacji. Natomiast ci, którzy dostają wypłaty na samym początku miesiąca, mogą rzeczywiście zobaczyć podwyższone świadczenie jeszcze w lutym, co da wam dodatkowy czas na zaplanowanie wydatków. Co bardzo ważne, chcę was ostrzec przed pewną pułapką, w którą wpadają niektórzy seniorzy każdego roku podczas waloryzacji. Jeśli w przeszłości mieliście nadpłatę emerytury, czyli ZUS wypłacił wam przez pomyłkę więcej niż wam się należało, albo jeśli macie jakiekolwiek zaległości wobec ZUS-u, na przykład nieopłacone składki z wcześniejszej działalności gospodarczej, to ZUS ma prawo potrącić te kwoty z waszej waloryzowanej emerytury. Nie zawsze dzieje się to automatycznie, ale jeśli dostaniecie pismo z ZUS-u informujące o potrąceniach, nie ignorujcie go. Jeśli uważacie, że potrącenie jest niesłuszne lub kwota jest za wysoka, macie prawo złożyć odwołanie do ZUS-u w ciągu 30 dni od otrzymania decyzji. Wielu seniorów nie wie o tym prawie i po prostu akceptuje to, co ZUS postanowił, tracąc czasem spore kwoty, które mogliby odzyskać po wyjaśnieniu sprawy. Chciałbym też poruszyć temat dodatkowych świadczeń, o których wielu z Was może nawet nie wiedzieć, a które mogą znacząco zwiększyć Wasze miesięczne dochody. Poza standardową emeryturą z ZUS istnieje szereg dodatków i świadczeń, które możecie otrzymywać równolegle. Na przykład dodatek pielęgnacyjny, który wynosi obecnie 253 zł 14 groszy miesięcznie, przysługuje osobom, które są całkowicie niezdolne do pracy i do samodzielnej egzystencji. Jeśli macie orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności lub równoważne orzeczenie, możecie ubiegać się o ten dodatek. Niestety ZUS nie przyznaje go automatycznie. Musicie złożyć odpowiedni wniosek i dostarczyć wymagane dokumenty medyczne. Wielu emerytów traci te pieniądze tylko dlatego, że nie wiedzą, że im się należą. Kolejnym świadczeniem jest dodatek dla sierot kompletnych, czyli osób, które straciły oboje rodziców przed osiągnięciem pełnoletności i w związku z tym miały trudniejszy start w życie zawodowe. Jeśli należycie do tej grupy, możecie otrzymywać dodatkowe świadczenie w wysokości 677 zł 90 groszy miesięcznie obok swojej regularnej emerytury. Podobnie jest z dodatkiem kombatanckim dla osób, które brały udział w walce o niepodległość Polski lub były represjonowane w czasach komunistycznych. Ten dodatek wynosi nawet do 600 zł miesięcznie, w zależności od kategorii, do której się kwalifikujecie.
Jeśli nie jesteście pewni, czy macie prawo do któregokolwiek z tych dodatków, najlepiej umówcie się na wizytę w lokalnej placówce ZUS i porozmawiajcie z doradcą. Czasem jedno spotkanie może przynieść Wam setki złotych miesięcznie przez resztę życia. Teraz kilka praktycznych wskazówek, jak maksymalnie wykorzystać tę waloryzację i uniknąć niepotrzebnych strat. Po pierwsze, jeśli pracujecie na emeryturze i wasze dodatkowe zarobki przekraczają określony limit, ZUS może zawiesić lub zmniejszyć waszą emeryturę. W 2026 roku limit ten wynosi 70% przeciętnego wynagrodzenia dla osób, które nie osiągnęły jeszcze powszechnego wieku emerytalnego. Jeśli ukończyliście już powszechny wiek emerytalny, czyli 65 lat dla mężczyzn i 60 lat dla kobiet, możecie dorabiać bez żadnych ograniczeń i wasza emerytura nie zostanie pomniejszona. Ale uwaga! Jeśli przeszliście na emeryturę wcześniej, na przykład z tytułu pracy w szczególnych warunkach i jeszcze nie osiągnęliście powszechnego wieku emerytalnego, każda dodatkowa złotówka zarobiona powyżej limitu może oznaczać obniżenie lub zawieszenie emerytury. Po drugie, upewnijcie się, że ZUS ma wasze aktualne dane kontaktowe, szczególnie numer konta bankowego. Jeśli zmieniliście bank lub otworzyliście nowe konto, koniecznie powiadomcie o tym ZUS jak najszybciej, składając formularz zmiany danych. W przeciwnym razie wasza podwyższona emerytura może trafić na stare, nieaktywne konto, a odzyskanie tych pieniędzy może zająć nawet kilka tygodni. Podobnie, jeśli zmieniliście adres zamieszkania, zgłoście to do ZUS, bo wszelka korespondencja, w tym decyzje o waloryzacji, będzie wysyłana na adres, który figuruje w systemie. Jeśli pismo zaginie, możecie przegapić ważne terminy odwoławcze. Po trzecie, dokładnie sprawdzajcie każdą wypłatę emerytury przez pierwsze kilka miesięcy po waloryzacji. Choć ZUS ma bardzo zaawansowane systemy informatyczne, błędy się zdarzają. Jeśli zauważycie, że wasza emerytura nie wzrosła o spodziewane 5% lub kwota podwyżki jest zupełnie inna niż obliczyliście, nie czekajcie. Od razu skontaktujcie się z ZUS. Macie prawo do wyjaśnień i do uzyskania decyzji na piśmie, która dokładnie rozpisze, jak została obliczona wasza emerytura po waloryzacji. Jeśli nie zgadzacie się z obliczeniami, możecie złożyć odwołanie, ale pamiętajcie, termin to 30 dni od otrzymania decyzji, więc nie odkładajcie tego na później. Chciałbym też poruszyć kwestię emerytur minimalnych, bo to bardzo ważna grupa naszych seniorów. W 2026 roku minimalna emerytura wzrosła do 1821 zł 20 groszy brutto. Jeśli wasza emerytura przed waloryzacją była poniżej tego poziomu, ZUS automatycznie podniesie ją do tego minimum.
To bardzo dobra wiadomość, szczególnie dla osób, które miały krótki staż pracy lub niskie zarobki w czasie aktywności zawodowej. Ważne, żebyście wiedzieli, że przy obliczaniu, czy macie prawo do emerytury minimalnej, ZUS bierze pod uwagę wszystkie wasze świadczenia emerytalno-rentowe razem wzięte. Jeśli więc dostajecie dodatki, o których wcześniej mówiłem, mogą one wpłynąć na to, czy otrzymacie podwyżkę do minimalnej emerytury, czy nie. Jeszcze jedna rzecz, o której muszę Wam powiedzieć, bo wiele osób o tym zapomina. Waloryzacja emerytur ma również wpływ na 13. i 14. emeryturę. Tak, te dodatkowe świadczenia, które rząd wypłaca raz w roku, są obliczane na podstawie waszej podstawowej emerytury po waloryzacji. 13. emerytura jest zwykle wypłacana w kwietniu i jej wysokość to dokładnie kwota minimalnej emerytury. W 2026 roku oznacza to, że trzynastka wyniesie 1821 zł 20 groszy brutto. 14. emerytura, która wypłacana jest we wrześniu, również wynosi tyle samo, ale uwaga, podlega kryterium dochodowemu. Jeśli wasza emerytura przekracza 2800 zł brutto, czternastka będzie pomniejszana, a jeśli przekracza 4900 zł brutto, możecie w ogóle jej nie otrzymać. Teraz kilka słów o tym, jak przygotować się do wizyty w ZUS, jeśli macie jakiekolwiek pytania lub problemy związane z waloryzacją. Przede wszystkim przed wizytą zbierzcie wszystkie dokumenty, które mogą być potrzebne. Dowód osobisty, ostatnie przelewy emerytury z banku, ewentualne decyzje z ZUS, które otrzymywaliście w przeszłości, orzeczenia lekarskie, jeśli składacie wniosek o dodatki. Warto też zapisać sobie na kartce konkretne pytania, które chcecie zadać, bo w stresie łatwo o czymś zapomnieć. Jeśli nie czujecie się pewnie w rozmowie z urzędnikiem lub macie problemy ze słuchem, weźcie ze sobą kogoś bliskiego, członka rodziny, sąsiada, przyjaciela. Macie do tego pełne prawo i pracownicy ZUS są przyzwyczajeni do takiej sytuacji. Pamiętajcie też, że nie musicie od razu akceptować każdej decyzji ZUS, jeśli wydaje wam się niesprawiedliwa. Jeśli dostaniecie decyzję o odmowie przyznania dodatku, o obniżeniu emerytury czy o potrąceniu jakichś kwot, a uważacie, że to błąd, macie 30 dni na złożenie odwołania do sądu. Możecie to zrobić sami, wypełniając formularz dostępny w każdej placówce ZUS lub online, albo możecie skorzystać z pomocy prawnika lub doradcy emerytalnego. Wiele organizacji pozarządowych i stowarzyszeń senioralnych oferuje bezpłatne porady prawne właśnie w takich sprawach, więc nie bójcie się szukać pomocy. Warto też wiedzieć, że ZUS prowadzi specjalne szkolenia i spotkania informacyjne dla seniorów, na których możecie dowiedzieć się wszystkiego o swoich prawach, o procedurach, o tym, jak korzystać z platformy usług elektronicznych.
Te spotkania odbywają się w lokalnych placówkach ZUS i w centrach aktywności senioralnej. Często są całkowicie bezpłatne i prowadzone w przystępny sposób, z uwzględnieniem tego, że nie wszyscy seniorzy są zaawansowani w obsłudze komputera. Jeśli tylko macie okazję, warto wziąć udział w takim spotkaniu. Nie tylko dowiecie się wielu przydatnych rzeczy, ale też możecie poznać innych seniorów w podobnej sytuacji i wymienić się doświadczeniami. Na zakończenie chciałbym dać Wam jeszcze kilka uniwersalnych rad dotyczących zarządzania domowym budżetem w czasie waloryzacji i po niej. Po pierwsze, nie wydawajcie od razu całej podwyżki na rzeczy, które nie są absolutnie niezbędne. Wiem, że po latach oszczędzania i odmawiania sobie wielu przyjemności może pojawić się pokusa, żeby w końcu kupić coś miłego, ale zróbcie to rozsądnie. Odłóżcie część podwyżki jako poduszkę finansową na nieprzewidziane wydatki. Naprawę pieca, wizytę u prywatnego lekarza, nagły wzrost cen leków. Już samo posiadanie takiej rezerwy da Wam poczucie bezpieczeństwa. Po drugie, zastanówcie się, czy nie warto zainwestować tych dodatkowych środków w rzeczy, które w dłuższej perspektywie pomogą Wam zaoszczędzić. Na przykład, jeśli macie stare, energochłonne lodówkę czy pralkę, zakup nowego, energooszczędnego sprzętu może się szybko zwrócić poprzez niższe rachunki za prąd. Podobnie jest z dociepleniem mieszkania, wymianą okien czy instalacją termostatów. To wszystko wymaga początkowego wydatku, ale potem oszczędzacie każdego miesiąca. Po trzecie, pomyślcie o swojej przyszłości zdrowotnej. Jeśli wiecie, że potrzebujecie regularnych leków, warto zrobić zapas tych, które mają długi termin przydatności, kiedy są w promocji. Jeśli macie przewlekłe schorzenia, zastanówcie się nad wykupieniem dodatkowego ubezpieczenia zdrowotnego, które da Wam dostęp do szybszych wizyt u specjalistów czy do lepszej opieki w razie hospitalizacji. Zdrowie to najważniejszy kapitał, szczególnie w tym wieku, i warto w nie inwestować, póki jest to możliwe. Drodzy Państwo, waloryzacja emerytur to coroczne wydarzenie, które ma realny wpływ na Wasze życie i budżet domowy. W tym roku, w 2026, dzięki przyspieszonemu trybowi, wielu z Was otrzyma podwyżkę już w lutym, co da Wam dodatkowy miesiąc na lepsze zaplanowanie wydatków. 5% podwyżka to prawdziwe pieniądze, które mogą pomóc pokryć rosnące koszty życia, kupić potrzebne leki, odłożyć coś dla wnuków, czy po prostu pozwolić sobie na odrobinę więcej komfortu po latach ciężkiej pracy. Ale żeby w pełni wykorzystać tę możliwość, musicie być dobrze poinformowani, uważnie sprawdzać swoje wypłaty i nie bać się dopytywać w ZUS o wszystko, co jest niejasne. Pamiętajcie, że te pieniądze to wasze prawo, wynikające z lat pracy i odprowadzanych składek. Nie pozwólcie, żeby jakakolwiek kwota, która wam się należy, przepadła przez niewiedzę czy zaniedbanie. Czuwajcie nad swoimi sprawami, korzystajcie z dostępnych dodatków i świadczeń i nie wahajcie się szukać pomocy, kiedy jej potrzebujecie.
Życzę Wam wszystkim zdrowia, spokoju i satysfakcji z tego, że wreszcie możecie cieszyć się owocami swojej pracy. Niech te dodatkowe pieniądze przyniosą Wam choć trochę ulgi i radości w codziennym życiu.